Usunąć sanacyjne szumowiny z terenów Rzeczypospolitej. Moi drodzy, na stronie eneba kropka com możecie kupować gry, a z kodem K R L otrzymacie trzyprocentową zniżkę. Link w opisie. Ho, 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 witam was bardzo serdecznie, moi drodzy, w miniserii, która startuje właśnie dziś. Jeżeli oglądacie to w sobotę o siedemnastej, to znaczy, że się wyrobiłem. Dostałem wersję specjalną od twórcy tego moda, to jest Beautiful Expanded States Regnum Poloniae plus Kałach Special Version. E, główny update tego moda ma być w niedzielę, bo rozmawiałem z twórcą, główny update ma wyjść w niedzielę e, i ma być odblokowane drzewko, na którym będziemy grami, grali, więc tutaj macie taki jakby sneak peek wcześniejszy. No i oczywiście mam też parę modów zainstalowane, ale o tym powiem w dalszej części odcinka. A moi drodzy, jeszcze skorzystam. Jeżeli ktoś z was mnie nie obserwuje, zapraszam na mój Instagram. Bardzo dużo się tam nie udzielam, dużo nie wrzucam, ale często dodaję story, robię Q and A, daję ważne informacje, więc, więc warto follow-, followować, warto być poinformowanym. A teraz zapraszam na odcinek. Moi drodzy, rok trzydziesty szósty, nadciągająca burza, nadchodzą mroczne czasy. Oj, nadchodzą mroczne czasy, moi drodzy. Oczywiście jak miniseria, jak Regnum Polonae, to tylko Polska, moi drodzy. I moi drodzy, gram na takich modyfikacjach. Gram na Strategic View Adjustment. E, gram też na nowych modelach uniformów. Nie wiem, czy to tak widać, bo to też mi polecił twórca moda, żebym je zainstalował. Te uniformy dosyć fajnie wyglądają, moi drodzy. Tutaj chłopaki ciągną działo. No w sumie to się do każdej serii charakteryzuje ciągnięcie działa. Tutaj nasza kawaleria i haha. Wejdę teraz, moi drodzy, wyłączę mgłę wojny i Niemcy też mają lepsze mundury i one mają też lepiej wyglądać i tak dalej i tym podobne. Ale moi drodzy, jest to dopiero pierwszy odcinek miniserii i muszę z wami trochę pogadać, muszę wam coś powiedzieć. Miniseria nie będzie ukazywała się codziennie, bo jest okres świąteczny, później mamy Sylwka i tak dalej. Miniseria będzie się przeplatała z innymi odcinkami, bo mamy jeszcze miniserię z Polski w Hoju, mamy jeszcze inne materiały z Hoja do zrobienia. Przepraszam, mamy miniserię z Polski w Europce, nie w Hoju. No i mam też pomysł na inne gry, żeby je wrzucać, więc codziennie Regnum Polonae nie będzie. Tutaj mamy dopiero drzewko i musimy obalić, moi drodzy, sanację z naszego kraju i musimy ruszyć na Warszawę. To musimy zrobić na pewno. I też, moi drodzy, względem ustawień świata zastanawiałem się po prostu, czy nie zboostować Niemiec, czy nie zboostować Związku Radzieckiego na full, żeby, wiecie, przyciągnąć im paski do końca, żeby była naprawdę zadymka fiu fiu. Zastanawiałem się, czy zboostować aliantów, U S A, Japonię, Chiny. To muszę o tym pomyśleć. No i moi drodzy, ja się tak zastanawiam, bo w trzydziestym dziewiątym Adolf przyjdzie do nas i zrobi puk, puk, puk. Halo? Gdańsk czy wojna? I ja mu powiem wtedy, yy, wiesz co, mo-, w-, wujek mojego widza jest ekspertem i on mi mówił, że gdybyś spytał się Danzig or War, to moglibyśmy się dogadać, ale jak się pytasz Gdańsk czy wojna, dobra, nieważne. I zastanawiam się, czy po prostu w Niemczech nie dać Kaisera, po prostu Kaisera, e, wojny domowej w Niemczech i tak dalej. Więc wiecie co, napiszcie mi na dole w komentarzach, co o tym sądzicie. Ja kolejny epizod nagram za jeden dzień, jak przeczytam wasze komentarze i wtedy będę wiedział. Chciałbym, żeby to była przyjemna miniseria świąteczna, wiecie, żebyśmy wszyscy się tu dobrze bawili. Panowie, jak wam się miniseria podoba, prezent świąteczny, to będzie mi bardzo miło, jak strzelicie lajkacza i let's go! Na samym początku, moi drodzy, musimy zrobić konstytucję kwietniową. Rząd musi zakończyć reformy polityczne. No i moi drodzy, z badań Na samym starcie wybiorę czołg od razu. Potrzebny mi jest. Później zrobimy standardowo przemysł. Zaczniemy budować cokolwiek, bo to nie ma znaczenia, bo i tak jedziemy w jedną stronę. Przestaniemy produkować cokolwiek, wszystko leci na razie w broń. Gdańsk jest naszym papetem. Przygotujmy się. Moi drodzy, konstytucja kwietniowa już mi się kończy robić. Świetnie. Zapomniałem wspomnieć, że mamy tutaj też wielki kryzys i bardzo różne duchy narodowe. Mamy i Ukraińców tutaj, spór o Wilno, rządy sanacyjne i tak dalej. Moi drodzy, to drzewko jest normalne. To drzew, nowe drzewko po powrocie królestwa. O, super. Teraz robimy, moi drodzy, Aela icta est. Jeżeli ktoś wie, co to znaczy, może mi napisać, ja słaby z łaciny, to chyba po łacińsku. Rzeczypospolita potrzebuje silnego przywódcy, który doprowadzi kraj, który poprowadzi kraj przez ten ciężki okres. Demokracja i rządy sanacji mogą doprowadzić Rzeczypospolitą do zguby. Tutaj bez powiązań zyska popularność. Róbmy to. Moi drodzy, monarchiści rosną w siłę. Polscy monarchiści coraz bardziej rosną w siłę. Obywatelom Rzeczypospolitej nie podoba się polityka obecnego rządu i w jakim kierunku ich kraj zmierza. Sanacja doprowadzi nas do zguby. Musimy działać. Moi drodzy, marsz na Warszawę, czyli moi drodzy, jeśli sanacja nie chce ustąpić, będziemy musieli ich wyrzucić siłą. Polacy biorą wszystko w swoje ręce. Moi drodzy, zaczyna się. Państwo polskie pogrąża się w wojnie domowej. Ultimatum Warszawy. Zachodnie wojsko polskie pod dowództwem Władysława Sikorskiego zajęło Poznań, Toruń i Łódź. W Poznaniu utworzono nowy tymczasowy rząd, który składa się z przedstawicieli nowej Rady Regencyjnej. Zachodnia generalicja wraz z politykami opozycji postanowiła poprzeć Sikorskiego. Niech Śmigły ustąpi. Rzeczypospolita pogrążyła się w wojnie domowej. Po rozruchach monarchistów w całej Polsce rząd sanacji postanawia wysłać wojsko na zachodnie terytoria Rzeczypospolitej. Usunąć sanacyjne szumowiny z terenów Rzeczypospolitej. Powiem wam szczerze, że teraz wojna domowa wygląda troszeczkę trudniej. Moi drodzy, robimy powrót królestwa teraz. Mamy jakiekolwiek maszynki. O, mogę nawet coś wystawić, więc wystawiamy zupełnie wszystko, moi drodzy. Lataj mi tu nad Polską. Mamy tylko dwadzieścia pięć dywizji. Musimy wybrać pana Sikorskiego. Do drugiej armii dołączy pan Haller, bo pan Haller ma boosty do piechoty. Proszę bardzo. Panie Haller, rozbiegnij się pan po Polsce jak najszybciej, żeby mi tutaj nie pozajmowali terenów. Tutaj robimy od razu, musimy skontrować atak mojej artylerii nieprzyjaciela. Proszę tutaj wesprzeć tego pana. Dzień dobry, świetnie. Powrót królestwa, moi drodzy. Powrót króla. Mamy drzewko z Regnum Polonae i tak dalej. Po wojnie domowej będziemy mogli dokonać wyboru, ale tutaj jest chwilę gadania, moi drodzy, bo jest nowa droga, ona będzie w niedzielę dostępna. Romanow na tronie, moi drodzy. Czy Romanow uratuje Polskę? To jest droga, którą sobie pójdziemy. Mamy tutaj takie rzeczy jak możemy wybrać pomiędzy prawosławiem i katolicyzmem, możemy interweniować w Czechosłowacji, na Bałtyku, zmotoryzować naszej bar- naszą armię, możemy stworzyć uniwersytety królewskie, Warszawską Szkołę Oficerów. Mamy tutaj różne różności, z których będziemy musieli skorzystać i naszą drogą, moi drodzy, jest Romanow. Zrobimy naciski na Radę Regencyjną, ale na początku musimy wygrać wojnę domową, moi drodzy. Z tego co widzę, dominację powietrzną jakąkolwiek mamy. Moi drodzy, czas by się było jakoś przegrupować i wyprowadzić ofensywę. Zobaczmy nasze template'y. Ojej, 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 ojejku. O, Polska będzie tutaj potrzebowała, moi drodzy, dużo wsparcia raczej. Dobrze, tutaj widzicie, oni mnie atakują, wypukają się z organizacji. Tutaj nasza, moi drodzy, dziesiąta grupa artylerii razem z moją kawalerią i dwoma pułkami piechoty robi kontrofensywę. To powinniśmy wypchać bez problemu i dostajecie wsparcie. Moi drodzy, musimy przeszyć linie obronne Polski falangistycznej. Nasza artyleria wszystko musi wspierać. Świetnie, do przodu, panowie. Mam tylko nadzieję, że damy radę tutaj zwyciężyć i wypchnąć. Tutaj mamy jedną dywizję piechoty, moi drodzy. Moja kawaleria i moje oddziały zrobią potężne uderzenie na tą dywizję piechoty. Będziemy się modlić, może uda nam się ich przełamać. Tutaj jest bardzo ciężko. Artyleria ma bardzo mały breakthrough, ale udało się, przełamaliśmy się, moi drodzy. Teraz wysyłamy nasz pułk kawalerii konnej, żeby zajął jak najdalej, jak najdalsze terytoria. Moja artyleria i moja piechota zaczyna ostrzeliwać e, wojska wycofujące się spod Piotrkowa Trybunalskiego, ale wchodzimy w głąb Polski, moi drodzy. Sanacja musi ustąpić. Tutaj świetna kontrofensywa, tutaj kolejna kontrofensywa. Tutaj, moi drodzy, ruszamy na Łomianki. Tutaj Łomianki nie będą miały żadnych szans. Wchodzimy coraz głębiej. Tutaj nasza kawaleria ledwo się utrzymuje, bo ledwo, ale się trzyma. Nasza piechota już leci. Tutaj jest dywizja bez organizacji, więc wysyłamy tutaj wsparcie w postaci trzech dywizji. Jest w porządku. Tutaj przybyły niemieckie czołgi ekspedycyjne. Wyobrażacie sobie to? Niemcy wysłali dywizje ekspedycyjne. Śmiechu warte. Łomianki padły. Łomianki są nasze. Bitwa o Warszawę będzie cholernie ciężka, ale postaramy się zwyciężyć. Kontratakujemy tutaj tę dywizję. Postaramy się doprowadzić do okrążenia Warszawy. Nie będziemy chcieli rozciągać jak najwięcej frontu, bo nie chcę, żeby niewinni Polacy tracili życie tej głupiej wojny domowej, bo są zmanipulowani przez monarchistów. Przepraszam, przez falangistów, bo są zmanipulowani, moi drodzy, przez falangistów. Tutaj nawet może uda nam się zrobić piechotno-konny blitzkrieg. Raczej tego się nie uda zrobić. Dobrze, zatrzymujemy się. Moje dywizje zostały okrążone, moi drodzy. Musimy to skontrować jak najprędzej, bo inaczej tutaj będzie naprawdę ciężko. Krążyli mi główny trzon mojej armii. Tutaj na północy widzę, że możemy wejść w jedną prowincję. Tutaj artyleria z piechotą uderzy konną. Uda nam się to przebić. Czy nasze dywizje wytrzymają to okrążenie? Chciałbym. Bardzo bym chciał. Najważniejsze to jest pokonać tę armię na północy. Dobrze, uda nam się, moi drodzy. Uda nam się. Nasza artyleria z okrążenia i nasza piechota górska też dołącza do tej walki. Świetnie, mamy to. Teraz, moi drodzy, czas na reorganizację frontu. A tak, Warszawa jest pusta. Moi drodzy, od razu wysyłam brygady konne, żeby zajęły się Warszawą. Tam stoi tylko jedna niemiecka dywizja. Polacy postanowili się wycofać. Upadek Warszawy. Po małych starciach w Warszawie rząd sanacji ewakuował się do Lwowa, gdzie Edward Śmigły-Rydz ma sztab generalny wojsk wiernych sanacji. W międzyczasie wojska podległe Władysławowi Sikorskiemu weszły do Warszawy i zabezpieczyły całą stolicę. Dzień i noc wojsko polskie pilnuje ulic miasta. Niektóre miasta postanawiają się same poddać. Niektóre miasta postanawiają, moi drodzy, same stąd wyjść. Same otwierają nam drogę do zwycięstwa. Lecz sądzę, że Polacy nie będą w stanie pokryć całego frontu. Takie mam wrażenie. Tutaj, moi drodzy, uderzamy na dywizję kawalerii, bo tutaj ona jest najsłabsza, świetnie. I tutaj moja kawaleria będzie miała za zadanie okrążyć mojego przeciwnika. Bić się aż na Lublin, moi drodzy. Kawaleria wjeżdża, żeby ubezpieczyć teren, piechota wchodzi tu. Dobrze, udało się, rozciągnęliśmy front. Moi drodzy, Otwock jest otwarty. Powtarzam, Otwock został otwarty. Staramy się wejść do Otwocka. Czy moja konna kawaleria? Wjechaliśmy do Otwocka, moi drodzy. Otwock musi zostać utrzymany. Teraz nasza piechota rozpoczyna, moi drodzy, kontrofensywę na te okrążone dywizje. Te oddziały postanowiły się poddać. Jest w porządku, moi drodzy. Jest wspaniale. Moi drodzy, pan Sikorski zadecydował, że będziemy dążyć do kawaleryjnego okrążenia. Moi drodzy, Franciszek Kelberg zostaje przydzielony do naszych oddziałów kawalerii. Ma pod swoją komendą pięć oddziałów kawalerii, moi drodzy. I on ma drogę zrobić taką. Gdzie się podziało wojsko polskie, ja się pytam. Moi drodzy, Kraków stoi przed nami otworem i nasza, nasze dywizje kawalerii dają radę. Nasze dywizje kawalerii powinny dać radę. Dążymy do tego, aby okrążyć niemiecką dywizję pancerną. Jeżeli mi się to uda, jesteśmy w domu. Świetnie. Niemiecka dywizja pancerna została skontrowana. Dziękuję. Da swidania, można powiedzieć. Kolejnym naszym badaniem będzie koncentracja przemysłu, bo chcemy wycisnąć z niego jak najwięcej. Upadek Krakowa. Po ciężkich walkach na obrzeżach miasta monarchistom w końcu udało się wyprzeć wojska podległe sanacji i wkroczyły do miasta z tankietkami. Wojska sanacyjne tracą coraz to ważniejsze miasta, moi drodzy. Dokładnie, ale my musimy korzystać, moi drodzy, z okazji, które daje nam tutaj rząd sanacyjny. Musimy starać się okrążyć jak największej, jak najwięcej wsparcia ee, pana Hallera i wojska Sikorskiego, upadek Zamościa, moi drodzy, Lublin zdobyty, upadek Brześcia, każde polskie miasto, niektóre miasta poddają się w ogóle bez walki. Ulepszenia do Enigmy. Nowe protokoły bezpieczeństwa zostały ustalone dla osób korzystających z Enigmy. Kiedy wprowadzono trzywinkową Enigmę, jej ustawienia były zmieniane co kwadrat. Jednak w związku z obawami możliwymi o złamanie kodu postanowiono z czasem zmieniać. Okej, dobra, Niemcy, szyfrowanie plus dwadzieścia, no problem. Teraz wyprowadzamy, moi drodzy, ofensywę spod Krakowa i wyprowadzamy ją tutaj w północne góry w Żywcu. Mam nadzieję, że to wyjdzie. Coraz więcej polskich miast pada moim łupem. O, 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 możliwe, że zajmę tą prowincję. Świetnie, te oddziały zostały już okrążone, czyli trzy dywizje pod Katowicami zostaną zaatakowane teraz. Tutaj ta dywizja to raczej będzie po niej zaraz. Moje dywizje ostrożnie, powolutku. Kolejnym badaniem będą czołgi ciężkie, bo czołgi ciężkie będą nam potrzebne w pewnym etapie wojny do przebić pewnych fortyfikacji, o których nie będę jeszcze mówił. Dobrze, moi drodzy, te dywizje pod Żywcem zostały tutaj okrążone i unicestwione. Tutaj moje wojsko powoli puszuje, musimy dojść aż do Lwowa. Teraz moja armia się przeorganizuje na froncie. Dobrze, tutaj się udało zwyciężyć. Kawaleria dołączy do tego pana. I teraz, moi drodzy, Haller dostanie bardzo agresywny plan. Uruchamiamy im doktrynę natarcia i do przodu. Miejmy nadzieję, że panu Hallerowi się uda zwyciężyć. Lwów został już zdobyty przez monarchistów, moi drodzy. Udało nam się. Mamy Lwów. I mamy, moi drodzy, koniec wojny domowej. Królestwo Polskie przyjmuje osiemnaście regionów, anektujemy państwo polskie. I teraz, moi drodzy, możemy już ruszyć w wybory króla Rzeczypospolitej. To będzie trwało siedemdziesiąt dni. Koniec wojny domowej w Polsce. Wojska pod dowództwem generała Władysława Sikorskiego zajęły najważniejsze miasta, w tym Warszawę. Ignacy Mościcki, Józef Beck i Śmigły Rydz uciekli do Rumunii. Śmiechu warte. Na szczęście rząd rumuński dokonał ekstradycji zdrajców do Polski. Od Razu po przekroczeniu ponownie granicy zdrajcy, którzy mieli doprowadzić do upadku Rzeczypospolitą, zostali aresztowani. Aresztowano też wszystkich członków rządu sanacyjnego. Najpierw zajmijmy się zdrajcami, a potem możemy wybrać króla. Świetnie. Oczywiście mobilizujemy naszą gospodarkę i oczywiście potrzebujemy tutaj teoretyka wojskowości. Tutaj mamy teoretyka od wojny mobilnej, bo Polska wie, że Polska musi się zaadaptować aktualnie, bo Polska ma przestarzałe technologie i my musimy się, moi drodzy, mocno zaadaptować, jeżeli chodzi o technologię i prowadzenie wojny. Nie możemy prowadzić wojny okopowej i tym podobne, dlatego usuwamy naszą armię i rozpoczynamy szkolenie nowej armii Rzeczypospolitej i, moi drodzy, będziemy ją całkowicie przemieniać w najlepszą armię Rzeczypospolitą, jaką tylko i wyłącznie widział, moi drodzy, świat. To będzie template Rzeczypospolitej, reszta się nie liczy. Mamy bardzo dużo, będziemy potrzebowali artylerii i bardzo dużo będziemy potrzebowali sprzętu i rozpoczniemy nad tym produkcję, ale na początku musimy wybrać króla, który nas poprowadzi do zwycięstwa. No i wiecie co, moi drodzy, teraz taka luźna myśl. myśl. Udało mi się wygrać wojnę domową, prawda? No i tutaj mamy wąsacza, który będzie robił zadymki, tu mamy Stalina, który będzie robił zadymki, no i wiecie, oddam Gdańsk, to wbije się Stalin, oddam, nie oddam Gdańska, to wbije się wąsacz i Stalin. I oczywiście ja mogę to poprowadzić yy, w sensie mogę toczyć wojnę na dwa fronty, mam nadzieję, że uda mi się to wykonać, sądzę, że to będzie, no wykonalne to jest. Lecz mamy tutaj wybory króla Rzeczypospolitej i my będziemy robili, my będziemy szli, moi drodzy, w Romanowa na tronie i będziemy starali się ustawić Romanowa na tronie, a tu są mega ciekawe opcje, takie jak na przykład, moi drodzy, dogadanie się z Japończykami, wsparcie z kraju kwitnącej wiśni. Możemy spróbować dogadać się z Japończykami i Japończycy powinni nas wtedy wspierać, powinni zostać, wiecie, bez powiązań. I teraz mamy tutaj od cholery drzewek, które będziemy musieli zrobić, żeby ten kraj jakoś umocnić. Tak samo jak nasze przemysłowe rzeczy, tak samo jak rzeczy związane z armią, tak samo jak będziemy musieli oprzeć, moi drodzy, naszą ekspansję. Czy ruszamy na Niemcy, czy ruszamy na to, czy na to, czy wzmacniamy kraje. I właśnie to jest teraz do was pytanie na koniec tego materiału. Dajcie mi znać w komentarzach, czy wzmacniamy A I, żeby było trudno, czy moi drodzy, bo ja mogę zacząć od początku prywatnie, rozegram sobie wojenkę domową, nawet może szybciej mi to pójdzie i po prostu zaczniemy budowę Królestwa Polskiego. Czy na przykład robimy tak, żeby Francja poszła do Kominternu, Wielka Brytania do Kominternu, U S A, żeby świat był komunistyczny i monarchiści wyzwalają świat, też tak można zrobić. Możemy spróbować ustawić Niemcy komunistyczne, no nie wiem. Dajcie mi znać, co sądzicie w komentarzach. Ja tutaj, moi drodzy, się z wami pożegnam. Mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. Czekam na wasze komentarze. Kolejny odcinek nie wiem, kiedy się pojawi, ale się pojawi. Obserwujcie kartę społeczność, e, i bo ja tam daję dużo informacji. Dziękuję wam bardzo za uwagę. Zostawcie łapkę w górę, jeżeli odcinek i seria wam się podoba i do następnego odcinka.